Pracownia. Faust, Mefistofeles, duchy. Faust wchodzi z pudlem. Ostałe łąki, kwieciste rozłogi osnute siecią zwycięskiego cienia. W duszy przeczucia budzą się i trwogi, pragnienia dobra, ciszy, ukojenia. Minęły burze, szały namiętności, ściele się równa i pogodna droga. Serce me pełne człowieczej miłości i drugiej, dalszej miłości do Boga. Ucisz się, piesku, nie skacz po pokoju, progu nie wąchaj, leżeć, cóż za licho. Tam się za piecem ułóż, śpij w spokoju, masz tu poduszkę, a teraz sza, cicho. Gdyśmy się dzisiaj spotkali nad rzeką, skokami swymi bawiłeś mnie, psino, więc się odwdzięczyć chcę dobrą opieką, serdeczną ciebie obdarzam gościną. Gdy wąska cela zalśni w świec urodzie, na duszy raźniej, serce z sobą w zgodzie. Myśl się ucisza, budzą się nadzieje, przyszłość się do nas zaleca i śmieje. Tęsknota znagła wyłania z ukrycia rzeki żywota, ach, i źródło życia. Nie warcz, psie, nie warcz, twe szczekanie zrzędne, z świętością pieśni we mnie niestrojne i zbędne. Wszak jeno ludzie, gdy dobra nie widzą, ni piękna, mówią z lenistwem zbyt taniem, że dobra nie ma, z piękna głośno szydzą, tak, co im nie dogadza, zbywają szemraniem. Chcesz ludzi naśladować upartym szczekaniem? Już zgasła moja cisza, niespokojne drżenie, coraz bardziej oddala me zadowolenie. Czemuż zdrój łask tak prędko wysycha, a mroki zasępienie z wszystkich kątów czyha? Czym tęsknotę za światów w duchu opromienię? Doświadczenie mi mówi, wiarą w objawienie. A gdzież ją nieskalanie odnajdę i święcie? W wiecznej księdze żywota, w Nowym Testamencie. Zanurzę myśli w tę światłość przeczystą i zaklnę treści słów w mowę ojczystą. Otwiera Biblię, zabiera się do pracy. Więc czytam. Na początku było słowo. Utknąłem. Dziwną to przemawia mową. Czyż słowo może wszechświat wyłonić i stworzyć? Muszę inaczej to przełożyć. Jeślim dobrze zrozumiał, w brzmieniu tego wątku jest sens, że jeno myśl była na początku. Lecz niechże dociekania treści nie zakurczą, możeż myśl sama w sobie być wszechtwórczą? Sprawa jest coraz bardziej mętna i zawiła. A może, a może na początku była siła? Już chcę napisać, a jednak coś broni. Czy się w tym słowie część treści nie trwoni? Duch mi objawia sens wieku w porządku, już wiem i piszę oto. Czyn był na początku.
Jeżeli mamy z sobą żyć, przestań raz wreszcie szczekać, wyć. Towarzysz z ciebie niespokojny, ciszy wymaga trud mój znojny. Gościnność nieraz cofam, lecz nie w smak widać kąt. Drzwi niezamknięte, proszę, ktoś z nas wyjść musi stąd. Lecz cóż to? Czy mnie mamią oczy? Czy to złudzenie, czar pomroczy? Cóż to, cóż? Pies nagle urósł wszerz i wzdłuż, podnosi się i potwornieje. Coś się niesamowicie dzieje, to, to już nie pies, z oparów chmur wyrasta knur. Mordę podnosi przeobrzydłą, ślepiami toczy jak straszydło. O piekielniku, rychło cię pokona gromkie zaklęcie kluczem Salomona. Duchy w korytarzu. Niech każdy czuwa, niech nikt tam nie leci. Bies się zaplątał w sieci. Latajcie, czuwajcie, krąg zatoczcie bratni, póki nie wyjdzie z matni. Często pomagał, z opresji ratował. Czuwajmy, czuwajmy u ścian i u pował. Faust. Najpierw, duchu przeklęty, wzywam cztery elementy. Salamandry niech płoną, sylfy łudzą, undyny toną, koboldy trudzą. Ten, co je wzywa, zmusza do posłuchu, panem jest twoim nieposłuszny duchu. Znikaj w płomieniu, salamandro, rozpłyń się w zielonym cieniu, undyno. Zalśnij w komet rozmietleniu, sylfido, spokój zapewnij domowi. Inkubus, inkubus, kto zacz, niechaj odpowie. Więc nie jesteś z ich rodziny. Leży, patrzy, szczerzy zęby. Więc poza zaklęć ziemskich obręby klnę cię w imię ofiar za winy, czar ci pomiocie, szczeć ci się zjeża. Klnę cię w imię nowego przymierza, co w glorii złocie wznosi się z ziemi wzwyż, klnę cię na krzyż. Zaklęty drży i truchleje, puchnie, wzrasta, olbrzymieje, całą przestrzeń wypełnia, zakrywa i w mgle sinej się rozpływa. Czar zaklęć się pełni i ziszcza, spod stropu padnij, duchu, do nóg swego mistrza. Grożę niedaremno, spokój w tym domu zagości. Duchy jasności ze mną, nie chciejbym cię zaklinał w imię potrójnej światłości. Mgła opada, spoza pieca wyłania się Mefistofeles w postaci wędrownego żaka. Mefistofeles. Po cóż hałasu tyle? Jestem, do stóp się chylę. Faust. Więc tuś mi, bracie, zmiana taka. Zamiast psa mam wędrownego żaka. Mefistofeles. Pełen atencji sługa twój, mężu uczony. Zmordowałeś mnie setnie, uff, jestem zmęczony. Faust. Jakież twe imię? Mefistofeles. Och, to drobiazg przecie. Kto jeno do spraw wielkich wyczuwa tęsknotę, kto słowu moc odbiera światło twórczą w świecie, ten dba jeno o głębię, o rzeczy istotę.
Faust. Lecz w tym wypadku godzi mi się pytać. Istotę można z nazwiska wyczytać tam, gdzie ono wyraźne widzi pan dobrodziej, jak to się mylić, gdy ktoś zwie się złodziej. Rokita albo kusym, niepotrzebne właśnie. Więc kim ty jesteś, powiedzieć chciej właśnie. Mefistofeles. Ja jestem częścią owej siły, której władza pragnie zło zawsze czynić, a dobro sprowadza. Faust. Zagadka trudna, zgoła nieczłowiecza. Mefistofeles. Ja jestem duchem, który wciąż zaprzecza i mam prawo, bo wszystko, co powstaje, słusznie się pastwą zatracenia staje. Więc lepiej, żeby nic nie powstawało, a wszystko to, co wy zbyt śmiało zowiecie grzechem, złem, przeklętem, moim jest właśnie elementem. Faust. Zowiesz się częścią, a stoisz tu cały. Mefistofeles. Rzekłem. Umiej wyciągnąć treść i z prawdy małej. Jeżeli człowiek, jak się często zdarza, z urojeń siebie za całość uważa, to jam jest częścią części tej pierwotnej mocy, z której światło powstało, jam częścią pranocy. Dumne światło, co mrokom pierwszeństwo zaprzecza, jest jeno marną złudą, świata nie ulecza. Z ciał spływa, ciała barwi, stąd wnioskować snadnie, że z rychłym ciał upadkiem i światło przepadnie. Faust. Więc znam już ciebie i twe myśli śmiałe. Nie możesz zmóc wielkości, niszczysz to, co małe. Mefistofeles. Lecz skutek jakżeż marny, sam się temu dziwię. To, do czego odnoszę się tak urągliwie, ta ziemia, którą ciągle siła moja niszczy, odradza się uparcie z popiołów i z gliszczy. Zalewam ją falami, burzami obalam, trzęsieniami nawiedzam, pożogami spalam. Po czasie ląd i morze znów się uspokaja i znowu się mnoży zwierząt i ludności zgraja. Pogrzebałem ich tyle, zmiażdżyłem do szczętu, a oni dźwigają się z strasznego zamętu. Krew świeża płynie w żyłach, żywa i wszechmożna. I tak ciągle, tak zawsze, och, oszaleć można. Wszystko żyje, powietrze i woda i ziemia, tysiączne ziarna stwarza, kiełkuje, rozplemia i bez przerwy, bez wytchnień rodzi, rodzi, rodzi. Czy zima, czyli lato, w posusze, w powodzi, gdybym ognia dla siebie chytrze i przytomnie nie zastrzegł, mistrzu magii, już byłoby po mnie. Faust. Tak więc potędze, która wiecznie stwarza, pięść twa diabelska na próżno wygraża. Krzyczysz spieniony gniewem, nikt nie słucha głosu. Musisz zmienić proceder, o synu chaosu. Mefistofeles. Pomyślę o tym, rzecz jutro wyłuszczę, a teraz pozwól, mistrzu, że cię już opuszczę. Faust. Dlaczego mówisz o pozwoleniu? Poznałem cię, więc przychodź, kiedy chcesz. Tu okno w świetle, a tam drzwi w przycieniu, jest ostatecznie komin też. Mefistofeles.
Wyznać ci muszę, dla mnie zamknięta jest droga przez ten maleńki znaczek u twojego proga. Faust. Pentagram broni, lecz powiedz otwarcie, jakżeż tu mogłeś wejść, okpiony czarcie? Mefistofeles. Zauważ proszę, widzisz, z jednej strony trójkąt zbyt krótki, nie daje obrony. Faust. Rzeczywiście, przypadek, jest skaza w wykroju, więc waszeć uwięziony jest w mym pokoju? Mefistofeles. Pudel nie zauważył, teraz jest inaczej, trudno przez próg przekroczyć, diabeł jest w rozpaczy. Faust. Jest przecież okno, na cóż ta obawa? Mefistofeles. Diabły i strzygi prawa nie naruszą, którędy weszły, tędy i wyjść muszą. To już jest nakaz taki i ustawa. Faust. A więc i piekło miewa swoje prawa? To dobrze, znaczy się dotrzymujecie słowa, gdy stanie między wami a nami umowa. Mefistofeles. Bezsprzecznie, przekonasz się, lecz trudno w tej chwili załatwić to. Jeśli chcesz, byśmy omówili tę sprawę, przyjdę jutro, rozważę w spokoju, a teraz już mnie wypuść z twojego pokoju. Faust. Toć zostań jeszcze, z wielką przyjemnością zabawię się dziś plotką lub nowością. Mefistofeles. Niech mnie doktor nie więzi, niechże mnie wyzwoli, wrócę i spełnię chętnie życzenia twej woli. Faust. Wszakżem cię nie napędzał w sieci, czarci synku. Kto diabła raz pochwycił, niech go trzyma w ręku. Mefistofeles. Więc trudno, zostaję, za gościnność w darze różne sztuki diabelskie chętnie ci pokażę. Faust. Owszem, byle twe sztuczki były pełne wdzięku. Mefistofeles. W tej jednej godzinie więcej się cudów przed tobą rozwinie niż w latach wielu. Oto ci, mój miły przyjacielu, śpiewy przedziwne wyczaruję, tęczą obrazów cię osnuję, woń przerozkoszna cię owionie, nasycę twoje podniebienie i tysiąc uczuć wskrzeszę w łonie i najpiękniejsze dam marzenie. Bez przygotowań zbytnich słów do mnie przybywajcie duchy snów. Duchy. Znikajcie mroczne sufity, witajcie jasne błękity. Bez burz i chmur niech słońce niesie nadzieję, gwiazd złotych niech zajaśnieje rozgrany chór. Witajcie niebiańskie syny, urocze, wdzięczne dziewczyny, zawiedźcie tan. Oto się barwi i kwieci uśmiechem i pląsem dzieci kwiecisty łan. Wzorzyste rozwiane szaty zakryją ziemię i światy welonem tęcz, a pod tą zwiewną zasłoną działa w uścisku zapłoną przy cieniu wnętrz. Witajcie niebiańskie syny, urocze, wdzięczne dziewczyny, zawiedźcie tan. Oto się barwi i kwieci uśmiechem i pląsem dzieci kwiecisty łan.
Wzorzyste rozwiane szaty zakryją ziemię i światy welonem tęcz, a pod tą zwiewną zasłoną ciała w uścisku zapłoną w przycieniu wnętrz. Skwarni pożądań tęsknotą, senni doznaną pieszczotą zapadli w cień. Nad chłopcem i nad dziewczyną pnączami wije się wino, rozkoszny dzień. A oto wino dojrzewa, źrałością w słońcu omdlewa, na stokach wzgórz, w uścisku pryska jagoda i sączy się płynna i młoda w kryształu krusz. Wino perlące, pieniste, ożywcze, chłodne, złociste wzbiera po brzeg i spływa szumiącą strugą jak rzeka szeroko i długo w okrężny bieg. Przez góry, lasy, pól składy w wybryzgach skrzącej kaskady powodzią mknie, z gór spada, zalewa łęgi, ogarnia szałem potęgi noce i dnie. A ponad winnym zalewem z uśmiechem, tańcem i śpiewem nasz wietrzny wir płynie, opada, znów wzlata przez chmury do gwiazd ze świata w melodii lir. Ty, góry, przelatuj strome, ty w rzece ciało łakome, kąp, śpiewaj, chwal. Wszyscy do życia, radości wzlatujmy pełni miłości w gwieździstą dal. Mefistofeles. Już śpi, zwinęliśmy się gracko, sprawnie, leży cichutko i zabawnie. Nie tobie więzić diabła, bracie, a teraz jeszcze zaśpiewacie. Odurzcie go, by w tym śpiewaniu szalał i drżał jak w obłąkaniu. Lecz trzeba mi ten próg przekroczyć, żeby gdzieś szczura zoczyć. No nic trudnego, już chroboce, zaklnę na mroki i na noce. Ja, władca szczurów, myszy, much, węży i stonóg, wytęż słuch. Wyjdź z nory, próg ten naznaczony, oliwą wonną namaszczony, przegryź, już jesteś do roboty. Zniszcz ten przeklęty znak, wolność mi niosą te chroboty. Tu jeszcze zatop ząb, o tak! I już się sytuacja zmienia. Śpij, Fauscie, zdrowo. Do widzenia. Faust budzi się. Więc znowuż jestem oszukany? Czyż taki sennych marzeń kres? Gdzież ten piekielnik, ten żak szczwany? Snem był snać diabeł i snem pies.